Niektórym z nas od czasu do czasu przez głowę przechodzi myśl, żeby wszystko rzucić, zniknąć i nigdy nie wrócić. Zdarza się, że w chwilach poczucia beznadziei i smutku jesteśmy skłonni robić rzeczy, których normalnie nigdy byśmy nie zrobili. Złamane serce, poczucie odrzucenia i krzywdy może odebrać nam poczucie wartości i sensu życia. Po chwili, czasem kilku godzinach czy dniach, uczucie mija, a my powoli wracamy do normalności. Nie wszyscy jednak chcą stawić czoła konsekwencjom. Niektórzy chcą po prostu zniknąć. Joanna Brylowska urodziła się piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku w Gdańsku. Mieszka z rodzicami, Gabrielą i Geraldem w Gdyni. Ma dwóch braci, Krzysztofa i Tomasza. Jest najmłodsza, co czyni ją oczkiem w głowie całej rodziny. Jest zdolna, ambitna i uparta. Mówią o niej, że jest indywidualistką. Nie ma trudności w nauce, w szkole podstawowej czy liceum. Doskonale radzi sobie z językami. Uczy się włoskiego i angielskiego. Po ukończeniu szkoły idzie na studia. Nikogo to zresztą nie dziwi. Każdy wróży jej świetlaną przyszłość. Joasia jest też bardzo charakterystyczna, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny. Jest bardzo ładna. Ma blond włosy, piękne, zgrabne ciało. Na prawym policzku ma pieprzyk. Przyciąga uwagę płci przeciwnej. Zakochuje się do szaleństwa w chłopaku o imieniu Kamil. Zdarza jej się czasem westchnąć przy mamie. Boże, mamo, jak ja go kocham. We wrześniu dwa tysiące czwartego roku ma dwadzieścia trzy lata. Niebawem rozpocznie piąty rok ekonomii i drugi rok psychologii na Uniwersytecie Gdańskim. Jest bardzo dobrą studentką, a na ekonomii radzi sobie świetnie. To właśnie z tego tytułu uczelnia zaoferowała jej roczne stypendium naukowe w Genui. Dziewczyna jest podekscytowana i szczęśliwa. Do wyjazdu, zaplanowanego na koniec września, przygotowuje się bardzo skrupulatnie. Ostatni miesiąc nie należał do najprzyjemniejszych. W jej blisko czteroletnim związku z Kamilem pojawił się kryzys. Joasia, chcąc podszkolić swój język przed rocznym stypendium, wakacje spędza na Sycylii. Łączy przyjemne z pożytecznym i w trakcie pobytu pracuje przy pracach sezonowych. Poznaje wielu ludzi, korzysta z życia chodząc po dyskotekach, barach, restauracjach.
Po powrocie do domu ni stąd, ni zowąd zrywa z Kamilem. Trudno stwierdzić, w jakiej mierze ma na to wpływ to, co działo się na Sycylii. Może poznała kogoś nowego. Może doszła do wniosku, że relacja na odległość, jaką za chwilę będzie jej związek z Kamilem, nie ma sensu. Niemniej kilka dni później zmienia zdanie i chce zacząć od nowa. Chłopak jednak uważa, że klamka zapadła i nie ma czego ratować. Dziewczyna bardzo to przeżywa, jednak nie daje po sobie tego poznać. Radzi sobie z rozstaniem na swój własny sposób. Pisze notkę. Zrozumiałam, że po rozstaniu z Kamilem wszystko, co zrobiłam do tej pory, nie ma sensu. Kartkę papieru wkłada do koperty, a tę między bardzo pokaźny zbiór książek w swoim pokoju. Tym samym kończy z przeszłością i wkłada ją między woluminy. Zapewne nie podejrzewa, że ktokolwiek ją kiedyś znajdzie, ani tym bardziej, że wylany pod wpływem silnych emocji na kartkę zlepek myśli stanie się dowodem w jej własnej sprawie. Dziewczyna dużo w życiu przeszła. Takie rozstanie nie było więc pierwszą poważną trudnością w jej życiu. Można by rzec, że właściwie jedną z tych mniej poważnych. Gdy miała dwadzieścia jeden lat, zachorowała na raka. Kilka miesięcy przyjmowała chemioterapię. Przeszła również poważną operację. Oczywistym jest, że odbijało się to echem na jej zdrowiu nie tylko fizycznym, ale i psychicznym. Niemniej bardzo szybko się podniosła, a w trakcie leczenia nawet nie przerwała studiów i podchodziła do wszystkich sesji z powodzeniem. Dziewczyna jest uparta. Jej życie powoli wraca na normalne tory. Wydaje się, że rozpad związku może być początkiem nowego etapu w jej dorosłym już życiu, nowym etapem, który rozpocznie we Włoszech. Jest poniedziałek trzynastego września dwa tysiące czwartego roku. Joanna je z rodzicami obiad, jest popołudnie. Dziewczyna zasiadła do stołu jak gdyby nigdy nic. Wcześniej wzięła kąpiel, umyła włosy, nałożyła makijaż. Jest lekko przeziębiona, z tego powodu pociąga nosem. Nie ma żadnych konkretnych planów na wieczór. Nie wspomina, że wybiera się na jakąś dyskotekę czy do baru. Być może, co wynika z jej rozmowy telefonicznej ze starszym bratem Tomkiem, wpadnie do niego w odwiedziny. Dopisuje jej apetyt, co zaskakuje, ale i sprawia wielką radość rodzicom. Jednak gdy ci po pracy wracają do domu, dziewczyny już nie ma. Krzysiek mówi, że Joasia poszła na dyskotekę. W międzyczasie otrzymuje es em es od siostry, by przekazał mamie, że wróci w nocy albo rano. Rodzina nie wie, że w tym czasie dziewczyna jest już na promie do Szwecji i wcale się do domu nie wybiera. To ostatni raz, kiedy kontaktuje się z bliskimi.
W swoim pokoju zostawia spakowany bagaż, który ma zabrać ze sobą do Włoch już za tydzień. Są w nim wszystkie kosmetyki, ubrania, nawet takie rzeczy jak suszarka do włosów. Na stole wciąż leży jej ulubiony zegarek. W domu czeka na nią ukochany pies. Tego dnia bierze ze sobą tylko reklamówkę i malutką torebkę, którą zwykła zabierać ze sobą na imprezy. Wychodzi ubrana w jasne dżinsy, niebieską koszulkę i adidasy. Narzuca na siebie także sweter. Strój więc jest niezbyt adekwatny do okazji. Dzwoni na infolinię dla pracowników linii Stena Line. Zamawia taksówkę i jedzie do portu. Na miejscu wypala papierosa. Kupuje bilet do Karlskrony z tak zwanym krzesłem sypialnym, który załatwia sobie po znajomości. Wsiada na prom i znika bez śladu. Następnego dnia rodzice otrzymują niepokojący telefon od koleżanki córki, która chce się z nią skontaktować. Mówi, że dzwonił do niej były chłopak Joasi, który sugerował, że mogło się stać coś niedobrego. Po tych słowach Gabriela chwyta za telefon, by porozmawiać z Radkiem, jednym z kolegów dziewczyny, którego podejrzewała o to, że mógł spędzić z nią ostatni wieczór. Już dwa dni wcześniej, jak powiedziała jej córka, byli na dyskotece, więc z pewnością wyszli i tym razem. Niestety, chłopak twierdzi, że nie ma pojęcia, co dzieje się z Joasią i nie widział się z nią ani wczoraj, ani dzisiaj. Mało tego, utrzymuje, że jego relacja z dziewczyną sprowadzała się właściwie do kilku spotkań i że nigdy nie byli razem na dyskotece. Zresztą, kto chodzi na dyskoteki w poniedziałki? Po tych słowach rodzice bezzwłocznie zgłaszają zaginięcie córki na policję. Ci przyjmują zgłoszenie, jednak z powodu tego, że jest ona dorosła i mogła po prostu wyjść od tak, nie mówiąc nic nikomu, nie wszczynają śledztwa. Są przekonani, że dziewczyna za bardzo pobalowała i niebawem wróci. Gabriela i Gerald jednak nie zamierzają odpuścić. Przez myśl przechodzi im, że być może zaginięcie Joasi ma coś wspólnego z tym, że dzień wcześniej przeglądała internet w poszukiwaniu przekroju statku Stena Baltica. Być może zamierzała wypłynąć do Szwecji. Małżeństwo próbuje się czegoś dowiedzieć od firmy. Jedzie do punktu sprzedaży biletów i pyta, czy Joanna nie była ich klientem. Niestety, ale ze względu na ochronę danych osobowych, rodzice nie otrzymują niezbędnych informacji, które mogłyby ich przybliżyć do rozwiązania zagadki. Niemniej już wieczorem, korzystając z tak zwanych znajomości, dowiadują się, że Joasia kupiła bilet na prom do Szwecji trzynastego września. Bilet tylko w jedną stronę. Nie mogła popełnić samobójstwa. Na pewno nie. Takiego zdania są rodzice. Joasia jest bardzo odporna psychicznie. Dzielnie poradziła sobie z chorobą, trudnymi studiami w jej trakcie, a także wydawała się doskonale odnajdować w nowej sytuacji życiowej po rozstaniu z chłopakiem. Nic nie wskazywało, by miała pogorszony nastrój czy nawrót de... Nie, nie, rodzice odrzucają tę myśl natychmiastowo.
Nie daje im jednak spokoju myśl, dlaczego zdecydowała się wyjechać, czy miała tam przyjaciół, może poznała nową miłość, może dostała pracę, może bała się powiedzieć rodzicom, że właściwie nie ma już ochoty studiować, że w nosie ma to całe stypendium, chce rozpocząć życie na swoich warunkach, w nowym miejscu, z nowymi ludźmi, w oderwaniu od przeszłości. A co jeśli, jeśli jednak nie do końca poradziła sobie z zerwaniem? Kamil upierał się, że nie chce dawać związkowi kolejnej szansy. A ona, choć jak mówiła jej koleżanka, nie zwierzała się nikomu za bardzo. Bardzo to przeżywała. Wpadła w pułapkę negatywnych myśli, jak mantrę powtarzając sobie, że nic jej w życiu nie wychodzi, nic jej się nie udaje. Że na pewno nie poradzi sobie na studiach, nie znajdzie pracy, nie nadaje się do związków i chce do końca życia być sama. A może, może rzeczywiście odebrała sobie życie i dlatego z zapałem studiowała przekrój statku? Czyżby czegoś szukała? Jakiegoś ustronnego miejsca z dala od innych pasażerów? Zapraszam na część drugą. Link znajduje się w opisie filmu.